Witam bardzo serdecznie. Proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. Na mapie w skali jeden centymetr do dwustu metrów odległość od domu Dawida do lodowiska wynosi piętnaście centymetrów, a na mapie w skali jeden centymetr do stu metrów odległość od domu Dawida do stadionu wynosi dwadzieścia pięć centymetrów. Do którego miejsca Dawid ma dalej? Do lodowiska czy do stadionu? Więc rozpiszmy sobie te odległości z podziałem też na skalę, czyli odległość do lodowiska i odległość do stadionu. Będziemy przeliczać osobno. Jeżeli chodzi o mm, odległość do lodowiska, jest w skali jeden do dwustu, jeden centymetr do dwustu metrów. A jak długi jest ten odcinek na mapie? piętnaście centymetrów. Więc żeby zamienić te piętnaście centymetrów na wymiar rzeczywisty, to piętnaście musimy pomnożyć przez tą skalę, czyli dwieście metrów. piętnaście razy dwieście, ile to będzie? piętnaście razy dwa to jest trzydzieści. I te dwa zera dopisujemy, wychodzi nam trzy tysiące metrów. Teraz przejdźmy do stadionu. Stadion, odległość do stadionu jest na mapie w skali jeden centymetr do stu metrów, a ile centymetrów mamy? dwadzieścia pięć centymetrów. Więc dwadzieścia pięć mnożymy przez skalę, czyli razy sto, ile to wyjdzie? dwadzieścia pięć razy jeden to jest dwadzieścia pięć i dwa zera dopisujemy metrów. Czyli w rzeczywistości do lodowiska mamy trzy tysiące metrów, a do stadionu dwa i pół tysiąca metra. I która liczba jest większa? Oczywiście trzy tysiące metrów, więc możemy już podać odpowiedź. Dawid ma dalej do lodowiska. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.